No witam, nazywam się Fryderyk Ryczel, pracuję w Miejskiej Gminnej Bibliotece w Strzelcach Opolskich od 8 marca 2021 roku. Jestem tu jedynym mężczyzną w bibliotece. Moim zadaniem jest dbanie o porządek i usuwanie wszystkich usterek, jakie są na terenie biblioteki i oczywiście całego budynku i obejścia tego budynku. No, moja praca polega na tym, na wymyślaniu i naprawie wszystkich rzeczy, jakie tu są. Począwszy od wymyślenia do skonstruowania rzeczy, takich jak na przykład kominek, który powstał praktycznie na mojej bazie, na moim pomyśle i pomyśle moich koleżanek z biblioteki. Dziękuję.
Od ponad 30 lat zawodowo i emocjonalnie związana jestem z Ośrodkiem Kultury, a od ponad 13 jestem kierownikiem Miejskiej i Gminnej Biblioteki Publicznej w Strzelcach Opolskich. Biblioteka to nie tylko książki, to nie tylko miejsce, to przede wszystkim ludzie, którzy tworzą to miejsce. Każdego dnia, idąc do pracy, jestem dumna z tego, że stanowię część tej ekipy, z którą tworzymy wyjątkowe miejsce, w którym nasi czytelnicy czują, że są ważni dla nas i bardzo potrzebni. 80 lat to piękny jubileusz i również okazja do podziękowań. Chciałam bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, którzy przez te 80 lat tworzyli historię naszej biblioteki. Chciałam również podziękować wszystkim koleżankom, kolegom z pracy, którzy wspierają mnie. Chciałam im również podziękować za serce i pasję, z jaką wykonują swoje zadania. A chciałam bardzo serdecznie podziękować również naszym poprzedniczkom, które z ogromną determinacją w trudnych warunkach ekonomicznych, gospodarczych i politycznych z wielką zaciętością walczyły o każdy dzień bytu biblioteki. To właśnie dzięki Wam nasza biblioteka nabrała takiego kształtu, w jakim znajduje się dzisiaj i przez wiele lat zajmuje szczególne, wyjątkowe miejsce na mapie kulturalnej naszego miasta.
Bardzo dziękujemy pani Darii Szelidze i jej przyjaciółkom, koleżankom z pracy, wszystkim, którzy zaangażowali się w przygotowanie tego filmu. Naprawdę się wzruszyłam jako bibliotekarz, jako przyjaciel tej biblioteki. Myślę, że większość z Państwa, zwłaszcza ci, którzy mieszkają w Strzelcach Opolskich i w okolicach i znają i uczęszczają do tej biblioteki, znają te twarze, ale pewno nie wszystkie. Jak to dobrze i dziękujemy, Daria, że tak zrobiłaś, że tak przygotowałaś, że każda z tych osób, zwłaszcza ten jeden, jedyny pan, który tutaj pracuje i wytrzymuje z takim, przepraszam za określenie, babińcem, to znaczy, że to muszą być wspaniałe kobiety i rzeczywiście tak jest. Cieszę się, że każda z tych osób mogła się wypowiedzieć. To oczywiście tylko parę słów, które mogła powiedzieć, często po wieloletniej pracy, ale pozwólcie Państwo, że przytoczę tych kilka zdań, które tak mi zapadły w sercu, a ja wiem i myślę, że nie macie wątpliwości, że one wypływały naprawdę z serca i z duszy osób mówiących. Jak powiedziała pani bibliotekarka z filii numer 1 z osiedla tutaj w Strzelcach Opolskich, pracuję, dużo rzeczy robię i ciągle się uśmiecham. I tak mnie to ujęło, bo trudno bardziej szczere wyznanie. Albo pani Gizela, która pracuje tutaj już ponad 40 lat i mówi, mam zaszczyt i przyjemność tutaj pracować. Po 40 latach mam ciągle przyjemność pracować. Jeżeli ktoś jeszcze nie wierzy w zawód bibliotekarza, że jest naprawdę, może być wspaniały i magiczny, może nie wszędzie, ale ma szansę się tak rozwinąć i takim się stać, ale tutaj w Miejskiej Gminnej Bibliotece Publicznej w Strzelcach Opolskich, sami Państwo widzicie, to są uśmiechnięte twarze wspaniałych ludzi. Biblioteka to nie tylko książki. Każdy może przyjść, wejść, wyjść, czy jakąś emocję zostawi, czy coś przeżyje. No nie, ale żeby biblioteka była takim miejscem dla każdego, potrzebni są ludzie za ladą, jak my to mówimy, ludzie, którzy czekają z otwartym sercem, z pasją, z radością. Widzieliście Państwo, to jest naprawdę dla tych wspaniałych pań i pana satysfakcja i radość i tak się cieszymy, że są tutaj z nami. Biblioteka dla każdego. Taką bibliotekę Państwo stworzyli. A co to jeszcze szerzej znaczy? Biblioteka dla każdego. To zagadnienie przybliży nam teraz pani prezes Stowarzyszenia Bibliotekarzy Polskich Okręgu Opole, pani Katarzyna Pawluk, którą bardzo serdecznie proszę o zabranie głosu i opowiedzenie nam o tym zjawisku. Biblioteka dla każdego.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi ogromnie miło, że mogę uczestniczyć w tak pięknym jubileuszu. Za chwileczkę wyświetli nam się prezentacja właśnie Biblioteka dla każdego. Ta jubilatka dzisiejsza jest faktycznie dla każdego. Mieliśmy to już okazję zobaczyć w pięknym przedstawieniu, jak i również w filmie, który został przygotowany przez pracowników tejże biblioteki. Proszę Państwa, biblioteka dla każdego. Myślę, że jest takim miejscem, które pokazuje nam, że każdy, w zależności od wieku, w zależności od swoich umiejętności, zainteresowań, jest w stanie być w tym miejscu. Stowarzyszenie Bibliotekarzy Polskich, działające już ponad 100 lat, cały czas próbuje pokazywać, inspirować, że biblioteki są naprawdę potrzebne w naszym środowisku. Biblioteka dla każdego. Proszę pamiętać o tym, żeby kiedyś biblioteki nie były dla każdego. No, mamy tutaj <laughs> pewien problem, ale chwileczkę. Biblioteki nie były dla każdego. Myślę, że Państwo wiecie, że początkowo umiejętność czytania była dla wybranych i tak też było już 3-4 wieki temu przed naszą erą. Możemy mówić o średniowieczu, gdzie to w klasztorach powstawały i były przechowywane książki. To była książka, to było miejsce dla wybranych. Dzisiaj mamy to szczęście, że biblioteka jest dla każdego. Zapraszam i proszę o kolejny slajd. Proszę Państwa, biblioteki w Europie były zawsze to hasło pierwszego tygodnia bibliotek. Stowarzyszenie Bibliotekarzy, jak już wspomniałam, chciało pokazać w bardzo szerokim pojęciu kultury tę właśnie instytucję. I co roku w maju obchodzimy Tydzień Bibliotek i co roku mamy nowe hasło, inne hasło, które pokazuje, jak szeroko biblioteka w tej chwili jest pojmowana. Proszę Państwa, biblioteki w Europie były zawsze, jak już wspomniałam, średniowiecze, biblioteka dla wybranych osób. Dzisiaj możemy mówić o bibliotece dla każdego. Zbieramy, gromadzimy, opracowujemy, czasem udostępniamy na krócej bądź dłużej, ale za chwilę Państwo zobaczycie, że przeszło 20 lat, kiedy obchodzimy ten tydzień bibliotek. Co roku mamy nowe wyzwania, biblioteki pokazują swoje możliwości, biblioteki, właściwie ludzie, którzy te miejsca tworzą. To rok 2004. Kolejny rok to rok 2005 i nowe hasło, które poproszę o slajd. Biblioteka otwarta na Ciebie. Myślę, że nasza jubilatka jest otwarta jak najbardziej. Towarzyszyć nam będą właśnie zrzuty z ekranu, niewielkie zapowiedzi imprezy, które nasza jubilatka tworzy. I proszę Państwa, biblioteka otwarta dla każdego na Ciebie to przecież każdy z nas może do tego miejsca przyjść. Czy znaleźć książkę potrzebną, czy poszukać ciszy. Mówimy bardzo często w tym XXI wieku, że biblioteka jest tym trzecim miejscem. Co to oznacza? To to, że biblioteka jest tym miejscem po domu, rodzinie, szkole, pracy, gdzie możemy poznać nowych ludzi, gdzie możemy właśnie też już w tej chwili próbować się wyciszyć, ale znaleźć także ciekawe osoby, zawrzeć nowe przyjaźnie, bądź czegoś nowego się nauczyć. Rok 2006 to kolejne hasło, myślę, także pasujące bardzo tutaj do naszej biblioteki. Nie wiesz, zapytaj w bibliotece. Każda osoba pracująca jest na tyle życzliwa i otwarta, że jest w stanie pomóc. Świadomie i rzeczowe dobieranie informacji w dobie właściwie szumu informacyjnego mamy tutaj możliwość zdobycia tej rzetelnej informacji, nauczenia się, dowiedzenia się czegoś nowego. Nie wiesz, zapytaj w bibliotece to także to, że biblioteka otwiera się także na nowe działania i wychodzi poza mury biblioteki, czego mają Państwo tutaj dowód na zdjęciu. 2007 rok to biblioteka mojego wieku. Jesteśmy w wieku, który przynosi nam właściwie co roku coś nowego, pokazuje nam nowe rzeczy, nowe możliwości, bo przecież czytamy już nie tylko na papierze, ale czytamy Właśnie elektronicznie, bądź coraz więcej zwolenników jest tego czytania uszami, jak mówi aktor Piotr Fronczewski, a więc słuchamy, korzystając z wolnego czasu, bądź wykorzystując ten czas wolny, który mamy. Biblioteka i rok następny, rok 2008, to hasło Biblioteka miejscem spotkań. Myślę, dzisiaj mamy piękne spotkanie, ale tych spotkań w naszych bibliotekach jest coraz więcej, one są bardzo różnorodne. Oprócz tych znanych pisarzy, artystów, o których dzisiaj już także była tutaj mowa, były tu znakomite osoby, to także dajemy pole dla naszego lokalnego społeczeństwa, dla osób, które chciałyby się czegoś nowego nauczyć, chciałyby się spotkać, niekoniecznie w bardzo oficjalnym spotkaniu, ale kameralnym, właśnie takim poznawczym. Proszę Państwa, rok kolejny, rok 2009, Biblioteka to plus. Możemy mówić, że nasza jubilatka była taką biblioteką na plus. Brała udział w programie, który no, podsumowywał, pokazywał w haśle Tygodnia Bibliotek, że biblioteka właśnie ma tą możliwość, jest sprawcza i działa w strukturach lokalnych. Jest tym ośrodkiem, tym miejscem, gdzie bardzo dużo inicjatyw tych oddolnych może działać i pobudzać do działania w środowisku. Kolejny rok i kolejne hasło Biblioteka, słowa, dźwięki, obrazy. To jest kolejny rok, kiedy pokazujemy my, bibliotekarze, naszym mieszkańcom, naszej społeczności lokalnej, że musimy patrzeć na bibliotekę bardziej szerzej, że to nie tylko czytamy słowo, ale czytamy także obraz poprzez różnego rodzaju wystawy, czytamy dźwięk, a więc liczne czy to właśnie konkursy recytatorskie, czy muzyka, koncerty. To pokazujemy tutaj, że biblioteka jest na bardzo wielu dziedzinach kultury takim bodźcem do działań, do pobudzania społeczności lokalnej. Rok 2011, biblioteka zawsze po drodze, nie mijam, wchodzę. Myślę, że tutaj także znakomite hasło, które pokazuje, że i nasza jubilatka może się tym poszczycić. Jeśli czegoś się nie wie, najczęściej to nie internet, bo w internecie też trzeba umieć poszukać. Do biblioteki można przyjść i tam fachowa obsługa, fachowe osoby na odpowiednich stanowiskach są w stanie nam pomóc.
Szukam pewnych rozwiązań. Wiem, że to miejsce, biblioteka, jest tym miejscem właściwym. Kolejny rok, rok 2012, biblioteka ciągle w grze. Myślę, że tutaj panowie będą pamiętać mistrzostwa piłki nożnej. No i tu bibliotekarze także pokazali, że myślą globalnie, myślą o różnych dziedzinach kultury i sportu. Hasło nawiązywało właśnie do tych mistrzostw i pokazujemy, że biblioteka ciągle jest w naszym środowisku. To, że mamy czas wolny i możemy go spędzić właśnie w miejscu, jakim jest biblioteka. Tutaj widzą Państwo także piękną tradycję. Nie znam chyba, przynajmniej z miasta, z którego pochodzę, żeby tak ładnie czcić ten dzień, Światowy Dzień Książki, Prasy, rozdawaniem róż. To nam się w Opolu jakoś nie udawało. Tutaj ta tradycja jest i to jest bardzo miłe. I automatycznie pokazuje się, że biblioteka jest właśnie ciągle w grze, łącząc to stare, tą tradycję z czymś nowym, pokazując, przypominając i ucząc. Rok 2013 to biblioteka przestrzenią dla kreatywnych. Oczywiście dla każdego mieszkańca danej miejscowości, ale co jest ważne, biblioteka to miejsce dla kreatywnych, ale ludzi, którzy tworzą to miejsce. Mam tu na myśli bibliotekarzy, którzy tą swoją kreatywnością potrafią zarazić właśnie ludzi młodych, no właściwie w każdym wieku. Biblioteka jak najbardziej, ta nasza jubilatka 80-letnia jest tym miejscem bardzo, bardzo kreatywnym. Kolejny rok, 2014, czytanie łączy pokolenia. Myślę, że tutaj i w tym miejscu hasło, które nam przyświecało stowarzyszeniu i wszystkim bibliotekom, które brały udział w Tygodniu Bibliotek, także i w Strzelcach pokazało, że czytanie i bycie w bibliotece jest bardzo ważne, jest potrzebne i ta nauka przyzwyczajania młodego czytelnika potem będzie procentować. On kiedyś będzie uczniem, on kiedyś będzie rodzicem, no i także będzie seniorem. I w tym miejscu będzie mógł zawsze znaleźć dobre słowo.
Rok 2015. Wybieram bibliotekę. Możemy o tym haśle mówić dużo. Dlaczego? Dlatego, że patrząc, ile mamy możliwości rozrywki, zdobywania informacji, tutaj właśnie już chociażby ten internet, możliwości uczenia się, to jednak według mnie ta rzetelność, wiarygodność, profesjonalizm, jaki możemy otrzymywać, jeśli się uczymy oczywiście, jeśli potrzebujemy pewnej pomocy, to to jest biblioteka. I ta biblioteka tutaj w Strzelcach taką jest. Kolejny rok, poprosiłabym. Biblioteka inspiruje. Jak najbardziej, mieliśmy tego przykład i na zdjęciu również jest pokazany klub aktywnego seniora, więc znowu kreatywny bibliotekarz, kreatywny senior pokazuje nam, że biblioteka może inspirować się do bardzo wielu działań, może pobudzać do tworzenia różnych dzieł, różnych ciekawych pomysłów, które mogą przerodzić się w tradycyjną już potem jakąś czy imprezę, czy spotkania cykliczne. Rok 2017, biblioteka oczywiście. No to jak, nie wiemy co zrobić, to powiedzmy, idźmy do tego miejsca, do tego trzeciego miejsca, gdzie w bibliotece spotkamy ciekawych ludzi, którzy lubią w tym przypadku czytać takie książki jak ja, korzystać i być w dyskusyjnym klubie na przykład książki. Ta możliwość, przecież u Państwa są spotkania z winylem, to rzadko się zdarza, jest to coś fantastycznego i myślę, że nie jedna biblioteka mogłaby czerpać pewne pomysły, tak aby mieszkańcy innych miejscowości mówili biblioteka oczywiście. Rok 2018 to kolejny tydzień bibliotek i co warto wspomnieć, hasło Stowarzyszenia Opolskiego tutaj rzuciło taki pomysł, ta dowolność czytania. Proszę Państwa, znowu możemy mówić o bardzo różnym odniesieniu. Mamy możliwość czytania tego, co chcemy. Nie mamy na chwilę obecną listy książek zakazanych, ale mamy możliwość czytania właśnie, czy to w formie elektronicznej, czy w formie tradycyjnej, czytania, uczenia się i ta dowolność jest na bardzo wielu płaszczyznach. A żeby tak można było czytać, to także bibliotekarze angażują się i dokształcają się sami Się uczą, aby jeszcze łatwiej, jeszcze pewniej pomagać swoim odbiorcom, bo to już nie tylko czytelnikom, to jest użytkownik, to jest coś ponad osobę tylko czytającą, ale te osoby uczą się także, aby jeszcze bardziej sprostać i spełnić oczekiwania swoich, nazwijmy to właśnie, użytkowników. Rok 2019, biblioteka w Strzelcach zaistniała na Instagramie, ale ten hashtag biblioteka okazuje się, że jest bardzo istotny. Oprócz tradycyjnego informowania naszych czytelników, różnego rodzaju plakatów, audycji radiowych, to także musimy być w mediach społecznościowych i tutaj mieliśmy dowód na to, że i ta biblioteka potrafi w bardzo ciekawy sposób chociażby informować o tych 80 latach na swoim Facebooku. Ten hashtag pozwala nam właśnie generować i tworzyć informacje o bardzo różnorodnych działaniach każdej z bibliotek, które są w Polsce. Rok 2020, Zasmakuj w bibliotece. No, myślę, że Państwo pamiętacie, biblioteki, jak i cały świat się totalnie zamknął i tutaj wyszła